No, dzieją się rzeczy, które no, nie byliśmy w stanie nawet wyobrazić sobie, że nastąpią. Od zeszłego piątku, kiedy dostałem informację od mojego dyrektora szpitala mówiącą o tym, że ma polecenie płynące ze swojego zwierzchnictwa o tym, że kierownictwo kliniki ortopedii, czyli moje stanowisko, ma zostać objęte przez ludzi z zespołu ze szpitala powiatowego w Mikołowie. No, wtedy spadło to na mnie jak grom z jasnego nieba, bo osoby te, zwłaszcza z kierownictwa tego oddziału, były tutaj kiedyś na klinice, pełniły taką funkcję i, no, mówiąc krótko, nie sprawdziły się. Zgliszcza, które myśmy zastali w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w maju, dokładnie pięć lat temu, były straszne. Na zgliszczach tych zbudowaliśmy świetnie funkcjonujący oddział. Oddział, który ma zaufanie w swoim środowisku na Śląsku. Wielu oddziałom pomagamy w trudnych przypadkach. Cieszymy się po prostu zaufaniem i to nas bardzo cieszy, czego nie było wcześniej. I odnoszę wrażenie, że opcja polityczna, tak ja uważam, która obecnie rządzi, dąży do tego, aby pogrzebać to wszystko, te pięć lat naszej ciężkiej pracy, tylko po to, żeby włożyć na to stanowisko człowieka, który e, słynie z jednego, z tego, że nie potrafi współpracować ze swoimi podwładnymi. I tak jest oceniony przez środowisko lekarskie, ortopedyczne.
Czyli krótko mówiąc, ktoś ma przyjść na gotowe, korzystając z tego, co stworzyliście.
I zniszczyć to prawdopodobnie, bo nie będzie w stanie pociągnąć tego oddziału. Nie ma ludzi. W dniu wczorajszym e, mój zespół zwrócił się pisemną prośbą, wręcz żądaniem do naszej dyrekcji e, z, z prośbą de facto o zajęcie stanowiska w tej kwestii. Czy jest to prawda, że osoby te przychodzą tutaj na kierownika i zastępcę kierownika oddziału, czy też nie. Mało tego, cały mój zespół, wszyscy specjaliści rzucili, rzucili wypowiedzeniami. Są już w okresie wypowiedzenia, ponieważ nie wyrażają zgody na pracę z tymi ludźmi w takich warunkach. Na marginesie można powiedzieć, no, dyrekcja pokazała tutaj, jak małymi ludźmi są, bo brak jakiejkolwiek obrony, nawet w przypadku ataku ze strony opcji, jakiejkolwiek opcji politycznej, brak obrony nas jako pracowników, mnie jako kierownika, no, budzi wiele zastrzeżeń co do kompetencji tych ludzi, którzy kierują tym szpitalem.
A co się wydarzyło? Naraziliście się czymś, panowie i panie lekarze dyrekcji? Może, może źle pracujecie, może źle wykonujecie swoje obowiązki, dyrekcja nie jest was zadowolona.
Nie, pan, nie, panie redaktorze, pan dyrektor w rozmowie ze mną podkreślał wielokrotnie, że jest ze mnie zadowolony, że jest e, e, wspaniale mu się ze mną pracuje, natomiast e, dawał do zrozumienia, że ma naciski, e, jak mówiąc kolokwialnie, z góry na to, aby pozbyć się mnie z tego stanowiska i zastąpić mnie osobą z Mikołowa.
Ile w, ilu w tej chwili jest lekarzy na oddziale?
jedenastu specjalistów plus siedmiu rezydentów. Plus ja.
A ile, ile osób złożyło wypowiedzenia?
jedenastu specjalistów. Rezydenci pracują w troszeczkę innej formie. No to są objęci procedurą rezydencką, w związku z czym oni nie mogą złożyć wypowiedzenia. To jest element ich szkolenia. No ale z, tych, z tej atmosfery, jaka jest między nimi, w przypadku, jeżeli to się ziści, oni również będą szukać innych ośrodków, gdyż no, nie wyrażałem zgody na pracę z tym panem, jednym i drugim, bo to źle się dla nich skończy dwojako. Raz, raz że psychicznie, a dwa, że no, niezbyt wiele rzeczy się nauczą.
Pozbycie się jedenastu lekarzy z oddziału oznacza paraliż oddziału?
Tak. Paraliż oddziału, najcięższego oddziału ortopedii w województwie śląskim, będący elementem no, centrum urazowego. Dla najcięższych urazów dla tego województwa. W samym dniu wczorajszym dwie politraumy, czyli pacjenci z urazami wielonarządowymi zostali przyjęci na oddział. To jest naprawdę ciężki oddział, to jest naprawdę ciężki kawałek chleba. Nie ma takiego cięższego niż ten oddział, no, wyłączając tu oczywiście klinikę pana profesora Kusza z Ochojca. Jeżeli wyłączymy ten oddział, to nie ma cięższego oddziału na, w tym województwie z ortopedii.
Czyli wyłączenie tego oddziału oznacza medyczną katastrofę dla regionu.
Można tak nazwać, używając kolokwializmu, można tak powiedzieć, że jest to, będzie ciężko, ponieważ jak odejdą ci ludzie, nie wiem skąd panowie, którzy tu przyjdą, wezmą asystentów, do, którzy będą mieli jeszcze doświadczenie w tym, aby zaopatrywać tego typu urazy.
A te osoby, które tutaj mają rządzić w najbliższym czasie, już kiedyś tutaj rządziły?
Tak. Zostały dyscyplinarnie zwolnione z pracy i wtedy poproszono mnie, świętej pamięci profesor Jałowiecki, wtedy rektor Śląskiego Uniwersytetu Medycznego poprosił mnie o prowadzenie kliniki, jak również wcześniej uczyniła to pani dyrektor e, szpitala Świętej Barbary w Sosnowcu e, o objęcie i odbudowanie tej ortopedii
Jeszcze raz bym prosił, bo chcę, żeby to wybrzmiało. Mają tutaj przyjść zarządzać oddziałem osoby, które zostały z niego dyscyplinarnie zwolnione.
w trybie natychmiastowym.
Wiemy z jakich przyczyn?
Te przyczyny, z tego co ja się orientuję, wynikały z nieprawidłowości, jakie były w tym oddziale i część z nich znajduje finał teraz w, wśród organów ścigania. Na jakim etapie to jest, proszę mi wybaczyć, nie wiem, ale wiem, że takie sprawy się toczą, bo to są rzeczy, których ja nie byłem świadkiem, mnie tutaj nie było.
Czyli można powiedzieć, że odbieramy oddział osobom, które zbudowały jego potęgę i oddajemy w ręce osób, które już raz poniosły druzgoczącą klęskę.
Bardzo ładnie to pan redaktor ujął. Myślę, że taki jest tego wydźwięk.
Jakie są pańskie oczekiwania w stosunku do zarządu marszałka i zarządu województwa?
Włączenie się do dyskusji, bo bardzo chcemy poznać merytoryczne podstawy takich decyzji. Przede wszystkim mój zespół i z taką petycją została, taka petycja została w dniu wczorajszym na piśmie wystosowana przez mój zespół do dyrekcji, która do dzisiaj milczy.
Przypuszcza pan, że dyrekcja w tym tygodniu, w ciągu najbliższych kilku dni będzie chciała podjąć z wami rozmowę?
Trudno jest mi powiedzieć. Mają mój numer telefonu, są raptem kilkanaście metrów ode mnie.
Na razie nikt się nie odezwał.
Nikt się nie odezwał.